Zrekrutowany przez Roberta Oppenheimera, jeden z najwybitniejszych umysłów przedwojennej lwowskiej szkoły matematycznej. Jak Stanisław Ulam trafił do amerykańskiego projektu Manhattan i jaki udział miał w tworzeniu amerykańskiej broni nuklearnej? Niemały, był to Polak, który współtworzył bombę atomową. Jego biografia to seria przypadków. Princeton poznał Alberta Einsteina, później otrzymał propozycję trzyletniego kontraktu na Uniwersytecie Harvarda. Ostatni raz był w Polsce w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Miał żydowskie pochodzenie, więc tej wojny mógłby nie przetrwać. Gdy Stany rozpoczęły swój tajny projekt, jego umiejętności matematyczne były wykorzystywane do skomplikowanych obliczeń związanych z fizyką jądrową i modelowaniem reakcji nuklearnych. Po zakończeniu wojny wielu naukowców wróciło do akademii, ale Ulam pozostał w Los Alamos, gdzie wraz z Edwardem Tellerem i innymi pracował nad bardziej zaawansowanym typem broni, bronią termojądrową. Wspólnie zaproponowali fundamentalny koncept, który wykorzystuje dwustopniową konfigurację implozji radiacyjnej, dziś znaną jako układ Teller-Ulam. Umożliwia ona kontrolowanie osiągnięcie fuzji jądrowej w broni. To podejście stało się podstawą nowoczesnych bomb wodorowych. Pierwszy test takiej bomby, kryptonim Ivy Mike, przeprowadzono pierwszego listopada pięćdziesiątego drugiego roku na atolu Enewetak na Pacyfiku. Eksplozja miała moc równą siedmiuset bombom zrzuconym na Hiroshimę, pokazując ogromny skok, jaki stanowiła termojądrowa konstrukcja. Po tych pracach Ulam kontynuował karierę naukową, a jego wkład wykraczał poza broń jądrową. Zasłynął też z metody Monte Carlo, techniki obliczeniowej szeroko stosowanej w nauce inżynierii dzięki zastosowaniu losowych symulacji. O projekcie Manhattan i jego twórcy przeczytasz w książce Chrisa McNaba Robert Oppenheimer, człowiek, który stworzył bombę atomową.